Witam serdecznie bliźnięta. Horoskop na marzec. Witam wszystkie bliźnięta i Ciebie, bliźniaku. Dziękuję, że bliźniaczko, że oglądasz filmik. Zostaw łapkę w górę po obejrzeniu. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, mail kontaktowy do mnie jest w opisie filmu. Marzec i znak bliźniąt. Marzec i znak bliźniąt. O, mamy tutaj jakąś decyzyjność. I to mocne. Jedne drzwi bardziej uchylone, drugie mniej. No na pewno jest to karta związana z pójściem w przód. No zapewne dla niektórych, może to dla Ciebie, będzie to decyzja o ślubie, o związku, o zaręczynach. Będzie to dosyć niespodziewane, ale też niekoniecznie musi to być ślub, zaręczyny. To może być podpisanie umowy, na przykład z którąś tam z firm, prawda? Czyli wybranie. I to bym powiedziała, że jakby taki los na loterii, jakby no tak przez przypadek. Ale generalnie przez przypadek się coś dzieje, musisz zdecydować i ta twoja decyzja będzie no właśnie uwarunkowana tym przypadkiem, który się zadział. I to będzie szczęśliwy przypadek, który stworzy na dłużej jakąś więź między tobą a kimś, a czymś. Dobra, patrzmy. Więc tu po schodach trzeba się wspinać. Może to wymagać jakiegoś wysiłku, prawda? Ale mamy tu i czerwony dywan, więc owszem, to może być jakaś ścieżka kariery tutaj, czyjaś pokazana też. Propozycje, albo nie wiem, zagrasz w filmie takim, albo w takim, albo coś medialnego mi się z tym czerwonym dywanem kojarzy. Z obfitością. Mamy tutaj królową Kier, więc jest to królowa denarów. Kobieta bardzo zasobna. Może taka, która właśnie przyjdzie z tą propozycją, przez nią będzie coś do zrobienia, coś pozytywnego.
Dobra, wyzwanie dla Ciebie. Dziesiątka buław. Znaczy mówiłam, że tutaj obowiązków troszeczkę będzie, bo jednak wspięcie się po tych schodach może jakby potęgować wysiłek, a dziesiątka buław właśnie taka jest, że niosę sobie te patyki tak na plecach, no nie jest mi łatwo, lekko i ciężko, znaczy jest mi generalnie ciężko, nie jest łatwo, lekko, przyjemnie, ale to prowadzić będzie do czegoś zupełnie nowego. W dziesiątce buław wszak kończymy procesy, więc sam moment wspinania się po tych schodach, dość uciążliwy, ale jednak prowadzący do tego, że zrzucam z siebie ciężar. Dalej już jakby dokonując wyboru ścieżki życia, osoby, partnera, pracy, czego by nie było, może być mebli do mieszkania, ale ten ciężar zrzucam już z pleców, prawda? Dobra, co będzie tutaj zatem pomagać? Pomagać. Piątka buław. No jest to jakaś konkurencja, ale jeśli to jest energia pomagająca, no to jest to użycie jakichś argumentów. Nie chcę powiedzieć, że siły, ale argumentów, takich po prostu niszczących przeciwnika. Do przeszłości król kielichów. Podstawa, kolejna piątka mieczy, więc nie tylko wysiłek fizyczny, ale również i psychiczny, po to, aby podjąć decyzję. No wszystko, słuchajcie, właściwie no to wyciągnięcie jednej tej karty, tak, ono daje pogląd na całość czytania. Te karty wspaniale ze sobą rezonują, rozmawiają, opisują problemy. No tylko, żeby jakoś tam uściślić sobie jeszcze troszeczkę, trzeba dołożyć. Karta świat. No nie bójcie się, no. Nie bójcie się, naprawdę. Jest nowa perspektywa. Tylko trzeba o to powalczyć. No pewnie, karta sądu ostatecznego. Ojejku, najbardziej to czytanie kojarzy mi się z partnerstwem, bo nawet te schody układają się w kształt serduszka. Czyli jedna droga, która prowadzi do jednego i słusznego związku miłości. Jesteście pokazani, pokazany jesteś ty, bliźniaku, jako osoba, która nie chce jakiegoś partnerstwa, która nie chce związku, tego być może obecnego, tego, który jest. Z drugiej strony są tu duże wahania, zarówno psychiczne, jak i takie fizyczne. Być może jest tu element w waszym życiu, w twoim życiu, Przemocy fizycznej również. Tu dziwne, bo energia króla kielichów, czyli skorpion, rak, ryby może być, ale to jest też osoba, która jakby darzyła ciebie uczuciem, ty darzyłeś, darzyłaś osobę uczuciem, pokazana jest jako odchodząca do przeszłości. Osoba, która nie ma jakby wpływu na już więcej na twoje życie. Ciężka to decyzja. W dziewiątce mieczy w środku miesiąca pokazane no takie stany, nie możesz spać, kręcisz się z boku na bok i myślisz, i czarne myśli cię nachodzą. A tymczasem tu nie ma jakby czasu już na wahanie. Odwrócona dwójka denarów. Tu nie można jeszcze tak, a może tak, ale to jeszcze może z drugiej strony, takie bliźniacze bardzo podejście, prawda? Jeżeli liczycie na pomoc na przykład matki, no to nie za bardzo ta pomoc tutaj nastąpi. Macie w otoczeniu odwróconą cesarzową. Czyli ta kobieta no, nie pomoże, nie zadba. Jeżeli jesteś facetem, bliźniakiem, to słusznie, że nie chcesz związku, bo ta kobieta nie będzie matką twojego dziecka i nie zadba też o związek. Więc po co tkwić w czymś lub z kimś, kto nie dba, nie chce, nie interesuje się. Być może jest kwestia nieinteresowania się jakimś dzieckiem. To też tak może być, prawda? Używanie przemocy fizycznej wobec rodziny. Ale jeżeli jest ta przemoc, brak zainteresowania, tak? A jesteście jednym tylko rodzicem, no to tutaj trzeba szybciutko sprawę zamknąć, odbudować siebie i tyle. Też mi się tak tutaj ta para drzwi kojarzyć na przykład może z oddzielnymi sypialniami. Ktoś z kimś nie sypia razem, ma oddzielne sypialnie. Więc jest to w jakiś sposób problematyczne. A czy, no też może być takie zmuszanie na siłę. Mamy dwie sypialnie, a śpijmy w jednej, ktoś kogoś zmusza. I tobie to nie jest na rękę, a ty nie chcesz takiego związku, nie chcesz takiego partnerstwa, no nie pasuje ci, tak? I to obojętnie, czy tu mówię o parach typu mąż-żona, czy o parach takich bez żadnych certyfikatów. Może być też kwestia twojego wyboru, z kim ty chcesz spać, albo z osobą A, albo z osobą B. No ale coś trzeba zamknąć, żeby zbudować jakby te kolejny związek swój. A są takie możliwości, tylko się nie bać. Karta Świat bardzo dobra, a na pozycji czego chcę, ale czego się obawiam. Czyli obawiam się, czy ten świat się mną zaopiekuje, czy ten świat się przede mną otworzy i otworzy i zaopiekuje. Jeżeli macie decyzję na przykład co do jakiejś rozbudowy na przykład domu czy mieszkania, to tak, no raczej na środki finansowe pochodzące z banków to tutaj nie za bardzo można jakoś liczyć. Jeżeli mówiłabym o pracy, to są tutaj perspektywy na zmianę i to na lepsze. No jednak sąd ostateczny i karta Świat, dwie ostatnie karty Tarota mówią o zakończeniu tej tarotowej drogi, którą rozpoczął głupiec, który był ufny, który był ciekawski, który był skłonny zaryzykować. Przeszedł ten tarotowy głupiec całą drogę i no teraz jest właśnie czas bardziej na zamykanie, na odrodzenie siebie, na pójście w jakieś nowe standardy, do grona nowych osób i pożegnanie się z tym, co było stare. No, tylko wyzwanie. No się weź zdecyduj, bliźniaku, tak? Weź się zdecyduj, którą stronę chcesz pójść. No dobra, czego życzę serdecznie. Daj łapkę w górę, pozdrawiam i zapraszam w kwietniu.